Chcesz się dowiedzieć, jakie najważniejsze zmiany będą w grze Farming Simulator 2025? Nowe zwierzęta, uprawy, mechaniki czy maszyny? Koniecznie obejrzyj ten materiał do końca, a na końcu dam Ci też protip, kiedy najlepiej kupić Farming Simulator 2025. Należy jednak zaznaczyć i pamiętać o tym, że wszystkie zaprezentowane nam informacje do tej pory są z wersji preview i mogą się one finalnie różnić od tego, co dostaniemy w dniu premiery. O czym jeszcze należy pamiętać, to o tym, że Farming Simulator przyzwyczaił nas do tego, że na premierę gra wychodzi raczej ze średnią optymalizacją oraz z licznymi błędami. Tak było przynajmniej w przypadku Farming Simulator 19 i 22. Miejmy nadzieję, że przynajmniej teraz optymalizacyjnie będzie w miarę wszystko w porządku. Zachęcam również do pisania w komentarzach, jak oceniacie nowości, jakie zostaną dodane do gry Farming Simulator 25 i czy Wam się podobają, bądź też czy liczyliście na coś więcej. Ślady pojazdów. W grze pojawią się ślady pozostawiane przez pojazdy na polach i nieutwardzonych drogach. To jest dosyć istotne, ponieważ wcześniej tego nie mieliśmy, a raczej mieliśmy, ale dostarczał nam to tylko i wyłącznie modyfikacje, takie jak na przykład REA. Natomiast gracze na konsolach nie mieli w ogóle możliwości modyfikowania sobie w taki sposób gry, więc oni teraz też na tym skorzystają. Nie wiemy jednak, jak będzie to reagowało na przykład na warunki pogodowe, czy po deszczu te kolejny będą wyglądały inaczej niż w momencie, gdy mamy na przykład suszę. Wiemy natomiast, że w momencie, gdy inny pojazd będzie przejeżdżał po naszych kolejnach, to zawieszenie na tych kolejnach będzie to odczuwało i będzie musiało sobie z tym poradzić. Efekty pogodowe. Giants mocno promuje obecnie efekty pogodowe, takie jak mgła, deszcze, burze, no i tornada. O ile sama mgła wygląda naprawdę rewelacyjnie, no to już z deszczem nadal jest troszeczkę problem, chociażby ze względu na to, że dalej tego deszczu nie widzimy niestety na szybach. Widziałem jeden screen, z tego co pamiętam, bądź też urywek, że na lusterkach ten deszcz był widoczny. Natomiast w przypadku tornada, jak sami możecie zauważyć, to ten deszcz na przykład na szybie się już nie pojawia, a wycieraczki pracują. Wracając do tornada, to moim zdaniem jest to akurat zbędny efekt pogodowy, ponieważ nie odwzoruje on niszczycielskiej siły tego żywiołu i niszczy nam tylko i wyłącznie plony. Nasze maszyny, budynki nie będą ulegały żadnemu zniszczeniu, natomiast z tego co też pamiętam i widziałem, to drzewa w lesie też mogą być połamane przez takie tornado. No jednak tornado i tak mimo wszystko jest w niewielkim procencie odwzorowane, jeżeli chodzi o jego niszczycielską siłę. System przechowywania plonów. No i tutaj zaczyna się mała ciekawostka, ponieważ w farmingach do tej pory nasze plony mogliśmy zbierać, trzymać bez końca. Jajka, czy nawet teraz w 22, jak mieliśmy fabryki, to mogliśmy to trzymać na przykład, nie wiem, rok, dwa, uzbierać sobie tyle, ile tego potrzebujemy, później sprzedać po prostu i, nie wiem, zarobić na tym krocie, ponieważ czekaliśmy na odpowiednią cenę.
Z informacji, jakie uzyskaliśmy do tej pory i gdzieś tam pojawiły się pewnego rodzaju spekulacje, że Giants zamierza wprowadzić sposoby magazynowania i że teraz nie będziemy mogli przechowywać naszych plonów bez końca, czyli na przykład taki szpinak będzie wymagał chłodni. Natomiast szpinak jest na tyle delikatny, że on nie może też nie wiadomo jak długo leżeć, raczej powinien zostać sprzedany dosyć szybko. Więc na to trzeba będzie zwrócić uwagę. Tak samo jest na przykład z jajkami. O ile jajka jakiś czas mogą leżeć, nie ma tutaj z tym jakiegoś problemu, natomiast nie mogą one też leżeć bez końca.
Or just harvest and sell it before it withers. Because you can't store this fresh crop.
Czy też na przykład pieczywo, bądź też ciasta, które wyprodukujemy sobie w naszych fabrykach. Co ciekawe, to jeszcze nie zostały nam jakieś szczegółowe informacje zaprezentowane odnośnie właśnie fabryk. Z pewnością do nowych upraw jakieś fabryki się pojawią. No i właśnie, nowe uprawy. Nowe uprawy, jakie nam Giants zafunduje, to mamy oczywiście ryż, mamy oczywiście szpinak, tak jak wcześniej wspomniałem. Natomiast na samym początku nie informowali nas o wszystkich nowych uprawach. Być może jeszcze coś więcej nam zaoferują. Natomiast teraz dostaliśmy informację, że będzie to też groch oraz fasola szparagowa, co jest dosyć istotną informacją i zmianą w polityce Giants, ponieważ wcześniej zazwyczaj informowali nas o wszystkich uprawach. Może ze względu na to, że teraz jakby te nowe uprawy podzielili na dwa etapy, ponieważ mamy aż 4 nowe uprawy. W 22 tych upraw na start, z tego co pamiętam, było chyba dwie. No i później oczywiście tam dodali. Wreszcie też doczekamy się nowej mechaniki, jeżeli chodzi o zwierzęta, a mianowicie dostaniemy kurczaki, cielaki, jagnięta, więc będą te zwierzęta rosły na naszej farmie, nie będą się jakby rodziły już jako dorosłe zwierzęta, bo wcześniej było tak, że mieliśmy na przykład 10 krów i te krowy na przykład jak nam się ocieliły, mieliśmy wiadomo 10 krów i 20 cielaków. Natomiast cielaki wyglądały już jak dorosłe krowy i musieliśmy tylko i wyłącznie poczekać pewien okres, aż zaczną nam dawać mleko i aż będą mogły się też zacielić. Także no tutaj też jest dosyć istotna zmiana, ponieważ teraz cielaki będą musiały urosnąć i dopiero wtedy będą mogły dawać mleko, czy też się zacielić. Wiadomo, że u ssaków to wygląda trochę odwrotnie, czyli najpierw trzeba je zacielić, później dają mleko, natomiast nie wydaje mi się, żeby taka mechanika aż tak realistyczna została wprowadzona do gry. Warto też dodać, że jeżeli chodzi o zwierzęta, to dostaniemy kozy i bawoły, a dodatkowo to od owiec będziemy mogli już odbierać obornik, co też jest dosyć sporą nowością. Jednak myślałem i oczekiwałem, że dodadzą nam na przykład jeszcze kaczki, gęsi i coś w tym stylu. To musimy się zadowolić kozami i bawołami. Kolejną dodatkową zmianą, jaka będzie wbudowana w grę, bo nie można powiedzieć, że dla graczy PC-owych jest to jakaś nowość, natomiast dla graczy konsolowych z pewnością jest to nowość, która im się przyda i z której będą mogli korzystać. A mianowicie chodzi o widok trzecioosobowy. Tak, moi drodzy, do tej pory na konsolach gracze nie mogli z tego skorzystać, ponieważ nie mieli możliwości dodawania tej modyfikacji do do swojej gry. Natomiast gracze PC-towi od niepamiętnych czasów z tego korzystają. Pamiętam, że jest to jedna z pierwszych modyfikacji, która wychodzi zazwyczaj do farminga, więc no tutaj teraz jakby bezpośrednio modyfikacja zostaje zaimplementowana do gry i uważam, że Giants powinien z takich rozwiązań korzystać dużo częściej. Tym bardziej, że jeżeli wrzucacie jakiegoś moda na oficjalną stronę Giants Mods, to wtedy jest taka sytuacja, że jakby Giants ma pełne prawa do wykorzystywania tej modyfikacji przez siebie i też modyfikowania jej w dowolny sposób. Mam nadzieję, że udało mi się omówić i zawrzeć w tym filmie najważniejsze zmiany, jakie zostały nam zaprezentowane do tej pory przynajmniej w grze Farming Simulator 2025. Zobaczymy jeszcze, co nam zaproponują, zaprezentują później. Oczywiście gra jest w dwóch wersjach, czyli w tej takiej lepszej wersji, która kosztuje około 350 zł. Wtedy też macie ten roczną przepustkę, że wszystkie modyfikacje, które zostaną w trakcie roku wydane, to będziecie je już mieli zawarte. Nie napotkałem natomiast informacji nigdzie, ile tych modyfikacji, tych dodatkowych zawartości zostanie w tym roku właśnie wypuszczone, więc z pewnością musimy na to jeszcze trochę poczekać. Z tego co pamiętam, to w 22 były to 4 DLC-ki, więc prawdopodobnie tutaj będzie też podobnie. Musimy też zaznaczyć, że Giantsi mają pewnego rodzaju monopol w tym rynku, czyli w grach, symulatorach farmingowych, ponieważ brakuje im konkurencji, więc bazują dosyć mocno na powolnym rozwoju gry, nie śpieszy im się, nie zmienili też silnika, ponieważ to z pewnością wiązałoby się z ogromnym nakładem finansowym, więc dalej bazujemy na silniku Giantsowym. Warto zaznaczyć, że jeśli chodzi o zasób parku maszynowego, mają oni dosyć liczne kontrakty z producentami takich maszyn, więc zaplecze mają już jakby tak ułożone. Ciężko by się było wbić po prostu na ten rynek z tak ogromnym potencjałem, jaki Farming Simulator już generuje. I nie chciałbym tutaj w żaden sposób krytykować Giantsów, że zmiany są niewystarczające bądź mało widoczne, ponieważ uważam, że strategia Giantsu po dłuższym zastanowieniu się, czyli bazowanie w dużym stopniu na modyfikacjach, jest dosyć mądra ze względu na to, że bardziej angażuje graczy. Dzięki temu też gra rozwija się przez cały okres jej oczekiwania na kolejną serię, można to tak nazwać. Więc no tutaj Giantsi jakby idą w takim kierunku, że im większe zaangażowanie ze strony graczy, jeżeli chodzi o grę, im więcej tych modyfikacji, tym gra staje się bardziej ciekawa, bardziej popularna. Natomiast uważam, że powinni dać dostęp graczom konsolowym do szerszej puli modów, nie bazujących tylko na tym, że mogą sobie dodać, nie wiem, ciągniki, przyczepy i tak dalej, tylko właśnie taki trzecioosobowy widok powinni mieć już w Farming Simulator 22 również dostępny, a tego nie było. Na samym końcu chcę wam tylko powiedzieć, kiedy najlepiej kupić Farming Simulator 2025. Jak doskonale sobie zdajecie z tego sprawę, na Steamie macie 14-dniowy okres zwrotu, bądź też do momentu, aż przegracie 2 godziny w daną grę. Dlatego na przykład możecie kupić jeden dzień przed premierą, aby mieć dodatkową zawartość, którą gwarantuje gra przedpremierowo, a jeżeli gra wam się nie spodoba, czy też optymalizacja będzie kiepska, możecie ją oddać. Pamiętajcie podzielić się w komentarzu, co wy sądzicie o nowościach w nowym farmingu i czy wyczekujecie tej gry. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, hej!